Drugi rozdział książki Iwony Majewskiej-Opiełki, Logodydaktyka, nosi tytuł Wstęp do logodydaktyki. I jak każdy rozdział tej książki, zaczyna się od motta. Tym razem są to słowa Alberta Einsteina. Tylko ktoś, kto odda się czemuś całą swoją siłą i całą duszą, może być prawdziwym mistrzem. Z tego powodu mistrzostwo wymaga całości człowieka. Dlaczego akurat te słowa znalazły się na początku tego rozdziału? Myślę, że chodzi o dwie rzeczy. Chodzi o to, że człowiek, jeżeli chce być mistrzem, jeżeli chce być kimś, kogo można by naśladować, powinien poświęcić się cały temu czemuś, co go interesuje, co go pasjonuje. To powinna być taka miłość do tego, co się robi. Druga rzecz to jest to, że właśnie logodydaktyka opiera się na idei, że człowiek jest całością. I tak jak Iwona pisze na początku tego rozdziału, że często spotyka się z sytuacją, że po szkoleniach, szczególnie ze sprzedaży, podchodzą do niej ludzie i mówią, pierwszy raz słyszymy coś takiego, jesteśmy przyzwyczajeni do zupełnie innych szkoleń. Z czego to się bierze zwykle? Z tego, że inne szkolenia związane są bardziej z narzędziami, z trikami i tego typu rzeczami. I rzadko się mówi o człowieku, o jego charakterze, o jego ideach, o jego wartościach, którymi się kieruje. Iwona też zwraca uwagę na to, że szkolenie nie jest równe szkoleniu, że trener nie jest równy trenerowi, że trzeba e, ich weryfikować, trzeba to i ich weryfikować. Że wiedza potrafi się zdewaluować i to, że coś czterdzieści lat temu było prawdą, dzisiaj tą prawdą wcale nie musi być. Z drugiej strony też są e, naukowe badania potwierdzające, że samo wysłanie człowieka na szkolenie z firmy powoduje, że ten człowiek czuje się bardziej doceniony, czuje się, że firma się nim opiekuje, przez co e, lepiej pracuje, czuje się bardziej związany z danym przedsiębiorstwem. Sam fakt w ogóle, że człowiek uczestniczy w, w szkoleniu, powoduje, że czuje się lepiej, że ma więcej energii. Aczkolwiek wiadomo, że tej energii starcza na krótko, ponieważ szkolenie jest tylko fundamentem, który powinien być takim elementem wyjściowym do, do działania. Bo jak mówi przysłowie, że każda, nawet najdłuższa droga zaczyna się od pierwszego kroku i ten krok trzeba zrobić. I jeszcze mało tego, ten krok my sami musimy zrobić. Nikt za nas tego kroku nie zrobi. Żaden szef, żaden mentor, żaden mistrz. Trzeba o tym pamiętać, że to jest nasza i wyłącznie nasza decyzja. Druga rzecz, na co Iwona zwraca uwagę, to żeby pamiętać, że my przychodzimy po konkretną wiedzę. Nie przychodzimy na szkolenie, żeby oglądać show.
Fajnie, jak jest to połączone jedno z drugim, że mamy show i mamy wiedzę. Natomiast często odbieramy takie show jako fajne szkolenie. Natomiast to szkolenie może jest fajne, ale bardzo często nie przynosi żadnych efektów. Warto o tym pamiętać i warto się skoncentrować bardziej na tej wiedzy merytorycznej, bo ona jest potem nam potrzebna do, do naszego działania, do naszej, a, a działanie jest potrzebne do, do naszej zmiany naszego życia na lepsze. Iwona też opowiada o tym, że e, każda taka szkoła, bo są różne szkoły e, samorozwoju, e, ma trochę inne korzenie i inną koncepcję. Opiera się na innych założeniach, na innych doświadczeniach, e, doświadczeniach innych ludzi. I tak jak pisze w książce, każda ze szkół psychologicznych nawiązuje do dziedzictwa przeszłości, uzupełniając bądź podważając nowymi badaniami dawne ustalenia i tworząc nowe. I tu przy tej okazji podaję kilka przykładów. I takim przykładem dosyć ciekawym jest, są dwie szkoły, która nazywa się Stephena R. Coveya, a druga nazywa się Franklin Covey. Natomiast Iwona za- zauważa, że między nimi są znaczne różnice, pomimo że w nazwie istnieje to samo nazwisko. Oczywiście też innymi koncepcjami będą charakteryzować się szkoły Briana Tracy'ego i Antoniego Robbinsa. I tak jak y, można zauważyć, każda z tych szkół koncentruje się wokół y, jakiejś centralnej osoby. Jak Iwona y, podkreśla, lubi jak Akademia Skutecznego Działania y, określana jest Akademią Skutecznego Działania Iwony Majewskiej-Opiełki. I to właśnie Iwona sygnuje swoim imieniem, nazwiskiem koncepcję logodydaktyki i Akademii Skutecznego Działania. To jest jakby też y, gwarancja czy wskaźnik pewnej jakości, z którą możemy spotkać się na szkoleniach, więc warto też zwrócić na to uwagę, kto firmuje dane szkolenie i czym podpiera się dany, dany mentor czy dany nauczyciel. Iwona podkreśla, że logodydaktyka od ponad dwudziestu, ponad dwadzieścia jeden lat, od ponad dwudziestu jeden lat udowadnia w praktyce swoją skuteczność, co jest dla mnie no, bardzo istotną rzeczą. Nic tak nie przemawia do mnie jak praktyczne efekty. Dlatego zachęcam do oglądania kolejnych odcinków, w których już zagłębię się dokładnie w idei logodydaktyki. Zapraszam.